Cześć, tutaj Grzegorz, trener w firmie Bosch. W dzisiejszym materiale zaprezentuję Wam dwie nowe, duże szlifierki kątowe, modele G W S dwadzieścia siedem dwieście trzydzieści J oraz G W S dwadzieścia siedem dwieście trzydzieści J R. G W S to jest oznaczenie szlifierki kątowej, dwadzieścia siedem informacja o mocy szlifierki, czyli dwa tysiące siedemset watów, dwieście trzydzieści jest to średnica tarczy, którą możemy zamontować, e, właśnie na tych szlifierkach i J oznacza łagodny rozruch, natomiast szlifierka wyposażona jest dodatkowo w Restart Protection oraz Vibration Control. Natomiast w modelu J R również mamy Restart Protection, łagodny rozruch oraz system Vibration Control. Natomiast dodatkowo użytkownik może dopasować to, jak ma być ustawiona rękojeść i w jedną lub w drugą stronę może o dziewięćdziesiąt stopni tę rękojeść przestawić tak, żeby było mu wygodnie pracować. Jedną ze szczególnych zmian w silnikach jest specjalna żelowa ochrona wirnika, która zapewnia mocniejsze połączenie, a tym samym dłuższą żywotność całego systemu. Nasze szlifierki są niezawodnymi maszynami nie tylko do obróbki metalu, ale można nimi ciąć beton, wykonywać prace ogólnobudowlane i nie tylko. Także zapraszam na krótki materiał. Myślę, że zgodzisz się ze mną, że czasami mamy do wykonania takie prace, w których nie możesz obejść się bez dużej szlifierki kątowej. Chodzi mi o prace, w których duża szlifierka kątowa to jedyne słuszne rozwiązanie, jak na przykład wykonywanie stalowych części do konstrukcji mostu lub choćby naprawy ciężkiego sprzętu, w szczególności koparek i wywrotek. To, czego profesjonalista oczekuje od narzędzia takiego jak duża szlifierka kątowa, to zapas mocy, odpowiednia wytrzymałość, a przede wszystkim w naszym konkretnym przypadku bezpieczne i pewne użytkowanie. Przykładem może być obrotowa rękojeść główna w modelu G W S dwadzieścia siedem dwieście trzydzieści J R. Obrotowa rękojeść główna pozwala na pewniejsze trzymanie szlifierki nie tylko podczas szlifowania, ale przede wszystkim podczas cięcia. W przypadku ewentualnego zakleszczenia tarczy, trzymanie szlifierki jest bezpieczniejsze dzięki prawidłowo obróconemu uchwytowi. Przejdźmy teraz do innych ważnych funkcji bezpieczeństwa. Kickback Control dostępny w modelu J R to system, który w ciągu jednej dziesiątej sekundy zatrzymuje tarczę w przypadku jej zakleszczenia, dzięki czemu narzędzie nie próbuje wyrwać się z rąk. Restart Protection to ochrona przed ponownym uruchomieniem w przypadku zaniku zasilania. Łagodny rozruch lub inaczej miękki start zapewnia płynny rozruch tarczy.
Vibration Control to system kontroli wibracji, który redukuje drgania przenoszone na użytkownika w trakcie pracy, a tym samym zwiększa jej komfort. Bosch Diamond Metal Wheel to diamentowa tarcza tnąca do stali, żeliwa i stali nierdzewnej, która ma trzydziestokrotnie dłuższą żywotność niż konwencjonalna tarcza, a co najważniejsze, nie zmniejsza się zakres cięcia, który przez całą żywotność tarczy pozostaje na tym samym poziomie. Polecamy ją szczególnie tym użytkownikom, którzy muszą ciąć naprawdę duże ilości metalu. Oprócz tej super innowacyjnej tarczy diamentowej do metalu, marka Bosch oferuje świetne tarcze do szybkiego cięcia żelaza i stali nierdzewnej w postaci tarczy Standard for Inox dostępnej w różnych średnicach.
W dzisiejszym filmie mogliście zobaczyć tylko część możliwości naszych szlifierek kątowych, które od dziesięcioleci są cenione na całym świecie przez różnych profesjonalistów z różnych branż. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do testowania naszych elektronarzędzi i przekonania się, jak są mocnymi, wydajnymi i wygodnymi w użyciu elektronarzędziami. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam Was oczywiście do oglądania kolejnych filmów oraz śledzenia nas na Facebooku oraz YouTube Bosch Professional Elektronarzędzia i Osprzęt. Cześć!